No tak, a wciąż my tam mamy. O, oh, hot dogi! Mm, hot dogi! Niedługo to, to będziemy sprzedawać coś, mi się tak. Hamburgerki, hot dogi. Ile ja to wszystko... Żadne... No, zobaczcie, czy my się zamrażajcie, to bym to zamrodziła. A, jeszcze jest miejsce, super. No i dużej szczęścia że nie w no. Ja się już że to jest jeden. Sprzedaż.

Ale to właśnie było zanurzone. Tu nie mam jak, muszę tam to, na górę. No, no. Stopował, no. Na wajal, to połóż. Na drodze to położę. Już nie mam miejsca gdzie tam, muszę tam trwa O, trochę dla mnie. Na mnie patrzysz A co to jest? Co? <laughs> to zaraz ci powiem A to do obiadku Tylko ujeba <laughs> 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 Już zła parę no, na <głos> <tom>. <głos> proszę po pracy można się napić piwo hmm. masz ee... Pomidorki, już kocie, już łapiesz pomidorki, tak? Zapadł pomidorku. Jeszcze. I to nie jest to, że, bo łapałem w ogóle w komentarze, że paczka z mopsu. To nie jest paczka z mopsu, tylko ja się patrzę, co się ma, bo, się, bo dużo ludzi pisze, pod filmikiem, że dostali paczkę z mopsu czy tam kój czy, czy z czy czego, to źle się w ogóle gatacie, robicie plotki sami sobie, a to że mamy jedzenie, czyli stać nas na to, skutku na to, a nie że czekniemy z mopsu że paczki, to trzeba być pojebanym, aby jesteście pojebani.